Jesteś tu, bo albo masz, albo podejrzewasz u siebie A D H D i myślisz, czy naprawdę musisz brać te ciężkie dragi, czy medikinet i concerta serio pomagają, czy nie są szkodliwe może, czy nie sprawią, że przestaniesz być sobą. Cześć, jestem Michał, mam A D H D, jestem na piątym roku lekarskiego, a ostatni raz zostałem nazwany ćpunem przedwczoraj. I dostawałem masę próśb o nagranie takiego szczerego materiału stricte o lekach, także oto on. Po pierwsze, fakt, metylofenidat to nie jest cukierek, to nie jest zamiennik kawy i ma podobny profil działania do na przykład amfetaminy, ale to jest wciąż lek, jak każdy inny i to dawka czyni truciznę. Z kolei A D H D to też jest patofizjologia jak każda inna, to nie jest element temperamentu, to jest po prostu obniżony poziom dopaminy względem populacji w konkretnych obszarach mózgu, w korze czołowej, w układzie limbicznym, jądrach podstawy i układzie siatkowatym, więc leki na A D H D to nie są ani dragi, ani cukierki, to są po prostu leki. Ale nie ma co też ignorować faktu, że rzeczywiście mają swoje skutki uboczne, jak każde leki. Na przykład u osób biorących przewlekle metylofenidat jest zwiększone ryzyko incydentów sercowych. Też nierzadkim powikłaniem jest rozwój zaburzeń lękowych, a u dzieci i młodzieży przez to, że metylofenidat często obniża apetyt, może dojść do zahamowania wzrostu. Moim celem nie jest teraz cię nastraszyć jakoś, ale po prostu uświadomić, że medikinet to nie jest zamiennik kawy, nie jest doładowaniem energii, gdy jesteś śpiący, bo gdy bierzesz go w taki sposób, to po prostu prosisz się o skutki uboczne, na przykład o stany lękowe. Ja sam tego doświadczyłem. Ale też, żeby było jasne, mimo tych wszystkich powikłań, o których mówiłem, leki na A D H D to wciąż jedne z najbezpieczniejszych i najlepiej przebadanych leków psychiatrycznych, naprawdę. I też jednocześnie są najbardziej skuteczną metodą leczenia A D H D. Mają efektywność na poziomie chyba siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent pacjentów, więc to jest naprawdę ogromna skuteczność. Okej, więc pewnie na tym etapie filmu trochę nie wiesz, czy powinny się brać, czy nie, bo tutaj są efekty uboczne, a tutaj jest wysoka skuteczność. Na czym polega cały problem z tymi lekami? No więc jest taki jeden mały szkopuł i to jest chyba też najważniejsze, co możesz wyciągnąć z tego filmu. We wskazaniach medikinet powinien być łączony z psychoterapią, a nie brany w pojedynkę. I jasne, jeżeli kiedykolwiek brałeś medikinet czy inny lek w odpowiedniej dawce i rzeczywiście działał prawidłowo, to wiesz, że jest świetny. Jest tak świetny, że aż trochę się nie chce pracować nad innymi aspektami swojego życia, skoro możesz po prostu byle jak spać, byle jak jeść, byle jak żyć, a potem po prostu zmęczony, głodny, bierzesz sobie fioletową pigułę, popijasz wodą i masz mega flow. Ale to jest strasznie złudne, bo to nie jest cudowny środek, który zrobi z ciebie robota, albo zrobi za ciebie całą robotę, albo sprawi, że możesz spać tylko pięć godzin na dobę, a potem funkcjonować normalnie. Jego celem jest stworzenie warunków i danie ci takiego buforu, w trakcie którego możesz jednocześnie nie zawalać codziennych zadań, funkcjonować normalnie, ale też pracować nad sobą i swoimi nawykami. Bo to niekoniecznie są leki na całe życie. Oczywiście mogą być, ale nie muszą, więc jeżeli to jest twoją obawą, To możesz się uspokoić. W trakcie leczenia możesz zacząć budować różne swoje nawyki, które są lepsze. Nauczyć się organizować swój czas, być w terapii, dbać o swoje emocje i stopniowo na przykład zmniejszać objawy, zmniejszać też dawkę medikinetu i czy tam innych leków i w końcu je odstawić, oczywiście razem ze swoim lekarzem. <laughs> Tak właśnie było u mnie na przykład. Nawet niskie dawki medikinetu niestety mocno na mnie działały, bardzo mocno. Też miałem sporo efektów ubocznych, więc chciałem jak najszybciej radzić sobie bez niego. Więc zacząłem praktykować medytację, wdrożyłem psychoterapię, nawet ostatnio próbowałem teatroterapii, bardzo fajna. I też zmieniłem swoje nawyki, zacząłem ćwiczyć, dbać o dietę, wysypiać się odpowiednio i tak naprawdę teraz już bardzo okazjonalnie biorę medikinet, więc podsumowując, jeżeli właśnie zaczynasz swoją przygodę z leczeniem A D H D, to nie musisz się tego bać. Pamiętaj, że jest z tobą twój psychiatra, zawsze możesz zmienić lek lub zmniejszyć dawkę. I to, co jest bardzo fajnego w tych lekach, to jest to, że one zaczynają działać od razu tego samego dnia. Z tego też powodu myślę, że warto, i to podkreślam kilka razy, od razu zacząć budować też zdrowe nawyki, a nie wykorzystywać medikinet jako kawę właśnie, jako takie doładowanie, gdy nie masz siły, bo się nie wyspałeś. Nagram jeszcze o takich nawykach na A D H D oddzielny filmik. No, to to by było na tyle. Trzymam za ciebie kciuki, ziomeczku, i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Bye.